Cześć! Cieszę się, że znów się widzimy, a dla tych, którzy mnie nie znają, ja mam na imię Karolina i od 8 lat zajmuję się homestagingiem i metamorfozami wnętrz. A dziś pokażę Wam, jak odnowić drewniany blat. Ostatnio dostałam bojowe zadanie odnowienia mocno zniszczonych drewnianych mebli. Najbardziej zniszczony był jednak blat biurka. Sam blat nie był w 100% drewniany, bo to płyta meblowa oklejona grubym, dobrej jakości fornirem. Ale właśnie dla tego forniru postanowiłam spróbować. Mebel był pokryty starym lakierem, mocno porysowany i z plamami po kubkach. Miejscami stracił kolor. Zaczęłam od zeszlifowania starej warstwy i wyczyszczenia blatu do zera. Użyłam do tego szlifierki mimośrodowej podłączonej do odkurzacza i papieru ściernego o gradacjach 80 i 120. 80 zdarło starą warstwę, a 120 wygładziło powierzchnię.
1, 2, 1, 2, 3. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town.
Po zeszlifowaniu wyczyściłam powierzchnię z pyłu i na głębokie uszkodzenia nałożyłam szpachlę do drewna. Pozostałe elementy mebla potrzebowały jej bardziej, ale kilka ubytków na blacie i jego rogach również uzupełniłam. Pamiętajcie, że oleje, woski, bajce czy olejowoski nie pokryją masy szpachlowej, dlatego warto dobrać ją do koloru, który będziemy nakładać. Po wyschnięciu szpachli zeszlifowałam ją i oczyściłam powierzchnię. Postanowiłam pokryć blat olejowoskiem, który zabezpieczy drewno i podkreśli jego strukturę.
Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at the beautiful stars, I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Look at the beautiful stars, I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest, blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's Stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so
Po nałożeniu olejowosku, zgodnie z zaleceniami producenta, starłam nadmiar szmatką i wypolerowałam powierzchnię.
try not to hold me down. Feel alive when I'm in this
A tak blat prezentuje się po odnowieniu.
beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at the beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. No, no, nothing can break me.
Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego. Przypominam, że od tego piątku na kanale możecie oglądać nową serię, która nazywa się Piątki w Piątki, a filmy, które zobaczycie w ramach tej serii, będą zawierać różne wskazówki, pomysły i triki na to, jak lepiej mieszkać. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, zachęcam do zasubskrybowania kanału i do zobaczenia!
Look at the beautiful stars. I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else.